A few moments later.
Jingle bell, bell, bell,
Dwa, jeden, góra!
Witam Cię w specjalnym świątecznym odcinku, w którym będziemy ubierać Mikołaja. Może nie tylko, zobaczę, czy będzie jedna gra, czy może też więcej. W każdym bądź razie, jak widzieliście, bardzo ładne intro i wszystko. No i co? I może zaczniemy. No, kto, któż z nas by nie chciał ubrać kiedykolwiek Mikołaja, no. Chyba tylko ja. <laughs> No więc zróbmy, żeby to było takie pro, wiecie, takie efekty jak w Vegasie normalnie. Yy, ej, chcę bez, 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 bez śniegu, no, bez, na razie bez. Myślę, że zrobimy z niego takiego Tumblr boya, jak na swój wiek jednak, jednak nie, no, ma już swoje lata, jednakże myślę, że Tumblr boy z niego jakoś tam będzie, co nie? E, no, według mnie to najlepiej on wygląda normalnie w tych, w tych, tych, czekajcie, w, w tych czerwonych rurkach to normalnie tak, tak podkreślają jego chude nogi, że to jest po prostu magic, nie? Dobrze, przejdźmy do czapki. Wiecie, ja chcę takie jak, yy, chcę, chcę takie, wiecie, że, że on taki, wiecie, taki roz, yy, rozwydrzony, taki, wiecie, że taki, yy, jakby to powiedzieć, yy, no po prostu jest taki podburzony z tą czapką, wiecie, tak hula normalnie jak na dyskotece. No, tutaj twarz, o, nawet można dać twarz, o, on mruga, o Jezu, on ma oczy nawet. Mm. Oj, wezmę taką minę pedofila, taką mm, <laughs> luba, jestem święty Mikołaj. Oczywiście dam mu też tu yy, ser, yy, chociaż co tu jeszcze jest? Oczywiście dam mu serpentyny, żeby była zawsze świetna zabawa. Yy, impra jest tu, a ludzi ze stu, co nie? Yy, potem co tu by jeszcze jakąś bluzeczkę by mu dać, taką...
Uwypa-, uwypukli, uwop, uwypukli, uwypukliwającą, czy coś w tym stylu, jego sylwetkę. Chyba że będzie to też taki właśnie, jak to mówiłem, Tumblr Boy bez koszulki, to będzie chyba lepiej hmm, komponowało się z całą y, moją kre-, kreacją normalnie projektu Rugwaj. Um, teraz tak, rękawiczki, żeby mu nie było za zimno. Może takie o tutaj z ładnymi kokardkami oraz buty, no przecież nogi mu śmierdzą. Wezmę takie, ym, yy, takie rozwiązane sznurówki, wiecie, żeby jakaś panienka mu tam mogła je zawiązać, co nie? Teraz, o, tło nawet można, aha, tylko dwa tła, no to chcę, żeby on na kominie siedział, no <laughs> takie chyba logiczne, co nie? Jeszcze śnieg, no i, i to jest prawilny święty Mikołaj, no. Naprawdę, piękne to jest, nawet można zdjęcie sobie zrobić. Zrobiłem zdjęcie? <laughs> Chyba. Chyba zrobiłem zdjęcie, więc wow. Jest to naprawdę taki Tumblr, Tumblr, y, Tumblr Santa, Santa, ta, Santa Tumblr, Boże, no. Więc no. Przechodzimy do drugiej.
Ja, ja nie wiem, ja nic nie, nie zrobiłam zbrodniczego.
Około stu osób życie straciło.
No, a, a teraz ile osób traci, ile dzieci traci życie? Przez to, że, że te pięćset plus dają, rodzą te dzieci, a potem o ściany je rozbijają. Zbrodniczy? Ja, ja nie wiem, ja nic nie, nie zrobiłam zbrodniczego.
Około stu osób życie straciło.
No, a, a teraz ile osób traci, ile dzieci traci życie? Przez to, że, że te pięćset plus dają, rodzą te dzieci, a potem o ściany je rozbijają.